Dzień dobry kochani. Witajcie szóstego dnia naszej wyprawy do Bułgarii. Witamy Was ze słonecznego Płowdiwu, najpiękniejszego miasta Bułgarii. Przynajmniej tak twierdzą lokalsi, których spotkaliśmy wczoraj wieczorem. A my idziemy dzisiaj to dla Was specjalnie sprawdzić. Niech Was na razie nie zmyli to tło za mną, ten jakiś tam parczek i blokowisko. Dlatego, że no szukaliśmy, nie ukrywajmy się, w miarę taniego noclegu, jednego z tańszych. W związku z czym jest on oddalony mniej więcej o około trzech kilometrów od tego najdalszego punktu, do którego w tym momencie idziemy. I w sumie około dwóch kilometrów od mm, centrum Płowdiwu.
Płowdiw. Zacznijmy od danych podstawowych. Ilość mieszkańców około czterystu tysięcy. Powierzchnia sto dwa kilometry kwadratowe. Położenie południowo-centralna Bułgaria. Rok założenia i tu pojawiają się schody. Spotkaliśmy się z głosami, że Płowdiw jest najstarszym miastem Europy. Jednak inne głosy podszeptują, że starsze od Płowdiwu są na przykład Argos, Ateny czy Prowadia. Ale kto by się tam kłócił? Jakie znaczenie ma tysiąc lat w tę czy w tę? Z perspektywy czasu żadne. Co do Płowdiwu, to krakowskim targiem uznajmy, że na pewno jest w pierwszej piątce najstarszych miast i chyba wszyscy będą zadowoleni. Wiemy, że piąte miejsce to daleko za podium i dla niektórych brak tego naj może być dużym problemem, ale uwierzcie nam na słowo. W przypadku tego miasta nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Jest tak naszpikowane starożytnymi pozostałościami, że mogłoby obdarować niejedno miasto. Ale gdyby jednak komuś to bardzo przeszkadzało, to według wszelkich badań archeologicznych w mieście znaleźć można ślady pierwszego osadnictwa z okresu sześciu do pięciu tysięcy lat przed Chrystusem. Jednak czy wtedy było to już miasto, czy osada, jakie to ma znaczenie? Do czwartego stulecia przed naszą erą znajdował się tu warowny gród Traków o nazwie Eumolpias. W roku trzysta czterdziestym drugim przed naszą erą został on podbity przez Filipa drugiego Macedońskiego i wtedy miasto zostało nazwane Filipolis. W czterdziestym szóstym roku miasto przejęli Rzymianie i nazwali je Trimontium. Uczynili je głównym miastem Tracji. Jeśli ktoś lubi oglądać pozostałości po wiekach antycznych, to spacerując przez Płowdiw będzie miał co chwila otwarte usta ze zdziwienia i zachwytu. Idąc przez miasto, co rusz natykaliśmy się na pozostałości. Po forum, stadionie, odeonie, teatrze, murach i tak dalej.
A mówimy tutaj tylko i wyłącznie o zabytkach rzymskich. Dołóżmy do tego jeszcze pozostałości po Trakach, Persach, Osmanach, czy, i ciężko uwierzyć, że to mówię, ale trzeba o nich wspomnieć, socjalistach. Niesamowite uczucie ogarnia człowieka, gdy stojąc w jednym miejscu patrzy na ogromny osmański meczet, za plecami ma pozostałość po Rzymianach, a po przejściu kilkudziesięciu metrów wzrok zawiesza na brutalnej, socrealistycznej bryle gmachu bułgarskiej poczty głównej. Mimo najszczerszych chęci nie udało nam się zwiedzić całego miasta i zobaczyć wszystkich atrakcji. Zabrakło nam sił i czasu. Może to i dobrze, przynajmniej mamy pretekst, żeby tu wrócić. Żeby przejść się jeszcze do hipisowsko-artystycznej dzielnicy miasta Kopany, żeby baczniej przyglądnąć się socjalistycznym pomnikom, żeby ponownie cieszyć się atmosferą tego niezwykłego miasta. Jeśli będziecie kiedyś rozważali przyjazd tutaj, to możemy powiedzieć to z całą pewnością. Jedźcie w ciemno, nie zawiedziecie się.
Kochani, doszliśmy do e, wzgórza Nebet tepe. E, To jest jedno ze wzgórz tutaj okalających e, Płowdiw. Doszliśmy tutaj, słuchajcie, ja wiem, że nie wyglądam, ale jest trzydzieści siedem stopni w tym momencie e, i cały czas pod górę. Doszliśmy do wzgórza Nebet tepe, które na Google Maps, na Street View była informacja, że jest zamknięte, ale liczyliśmy troszkę na to, że może to jest tak jak z innymi aktywnościami po pandemii jeszcze, że ktoś po prostu nie zmienił opisu, ale tutaj faktycznie jest wszystko pozamykane, jest ogrodzone, jest jakiś remont, jakieś wykopaliska, coś tu się dzieje. Więc wyszliśmy na to <laughs> wzgórze zupełnie po nic, ale po drodze minęliśmy sobie kilka atrakcji, które wstępnie zobaczyliśmy i teraz będziemy wracać koło tych atrakcji, bo one są zaplanowane tak czy tak dla Was specjalnie, więc yy, będziecie sobie też mogli z nami je zobaczyć. Idziemy w dół w stronę centrum miasta, w stronę yy, chyba największej atrakcji tego miasta, czyli yy, starożytnego teatru. Później Wam pokażę mapę, jak to wszystko wyglądało. Teraz sobie chwilę odpoczniemy, znaleźliśmy trochę cienia i będziemy sobie szli w dół. Natomiast to, co chcę Wam powiedzieć, jeżeli ktoś będzie tutaj i będzie miał skojarzenia, przynajmniej my takie skojarzenia mamy, że jesteśmy w centralnej Bułgarii, a wszystkie te uliczki, które przed chwileczką przeszliśmy, przypominają nam Hiszpanię, Malagę mniej więcej. I się, ja się przynajmniej zastanawiam, jak Justynka, ale się zastanawiam, na ile ma to wpływ, na ile na wygląd tych uliczek miał właśnie wpływ panowania rzymskiego, Rzymian, bo to miasto leży po prostu w całości, pod, leżało w całości pod panowaniem rzymskim i tych zabytków rzymskich, zaraz zobaczcie, jest tutaj od groma po prostu. Kordoba, nie Malaga. Pochrzaniło mi się.
Wyszliśmy z cerkwi świętych Konstantyna i Heleny. Niestety to jest ten budynek za nami, za mną. Niestety nie mogę wam pokazać w środku, dlatego że jest zakaz fotografowania i filmowania, ale jest naprawdę przepiękny. Słuchajcie, ikony, zdobienia, złocenia, coś ślicznego. Jest to cerkiew wybudowana w czwartym wieku naszej ery. Problem polega na tym, że on został zniszczony wielokrotnie i przebudowywany. W związku z tym budynek, który się obecnie tutaj znajduje, pochodzi z dziewiętnastego wieku, więc y, sam fakt tylko tego, że tutaj stał pierwszy kościół, pierwsza cerkiew tak dawno temu, e, świadczy o tym miejscu, natomiast to, co jest za nami, już niestety jest dużo, dużo młodsze. Ale jest odrestaurowany środek bardzo przepięknie, więc jeżeli będziecie w Płowdiwie, naprawdę warto tutaj przyjść i sobie zobaczyć. Słuchajcie, jeżeli będziecie robili jakikolwiek research do czegokolwiek, kiedykolwiek, e, szukali informacji na temat czegokolwiek, to pamiętajcie, że polska Wikipedia jest ułomna. Niestety jest bardzo ułomna, dlatego warto sięgać też do źródeł angielskojęzycznych. I źródła angielskojęzyczne mówią o tym, że pierwszy, pierwsza świątynia, która została wybudowana, została wybudowana w trzysta trzydziestym siódmym roku jako świątynia pogańska. Teraz idziemy do miejsca zwanego Hisar Kapia. Hisar Kapia to co jest z języka tureckiego brama zamkowa, brama miejska, jakoś tak. Jest to jedno z najstarszych zabytków w tym mieście, znowu, dlatego że została obecna brama została wybudowana w jedenastym wieku, ale na fundamentach sta-, dużo starszej budowli, dużo starszej bramy, na fundamentach bramy rzymskiej z drugiego wieku naszej ery. Więc no, trochę lat już to ma. Hisar Kapia była jedną z trzech bram prowadzących do starożytnego Płowdiwu.
Kochani, zrobiliśmy sobie mały tour po Starym Mieście. Dogrzewa nam strasznie, znaleźliśmy trochę cienia, więc mogę wam coś ciekawego powiedzieć. Mianowicie to, że za nami znajduje się meczet. Ale nie to jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, że jest jednym z najstarszych i największych przykładów architektury osmańskiej na Bałkanach. Został on zbudowany na miejscu starej cerkwi świętej Petki zaraz po zdobyciu Płowdiwu przez Osman. Jednak ówczesny budynek sto lat później został zburzony i na jego miejsce wbudowano to, co istnieje w tym momencie. Jeżeli nam się uda pozwiedzać, jeżeli nam wpuszczą do środka, to spróbujemy coś tam ponagrywać. Chociaż nie wiem, słuchajcie, z tym jest problem. Generalnie już którąś cerkiew zwiedziliśmy przed sekundą i w cerkwiach wszędzie jest informacja, żeby nie nagrywać, nie robić zdjęć, a szkoda, bo naprawdę są, naprawdę są przepiękne. Więc sobie zobaczymy, o co chodzi, co, co się stanie tutaj w meczecie. Jeżeli chodzi o ten meczet, jeszcze informacja jest taka, że w dwa tysiące czternastym roku w Płowdiwie się odbywały jakieś protesty. Nie wiem jakie, nie, nie jest to sprecyzowane. Natomiast meczet został wtedy obrzucony petardami i kamieniami. Jeden policjant został ranny, sto dwadzieścia osób zostało w związku z tym czynem zatrzymanych, czyli było tutaj jakieś dosyć poważne protesty. Eee, kochani, idziemy sobie zaraz zobaczyć meczet. Za chwilę Wam jeszcze zabierzemy na ruiny stadionu. A jak znajdziemy jakąś knajpę z klimatyzacją, gdzie będziemy mogli sobie chwilę dłużej posiedzieć, to opowiem Wam o starożytnym teatrze, który jest po prostu niewyobrażalny. I no, musicie to zobaczyć, jeżeli będziecie przejeżdżali przez to miasto. Więc taki jest plan na najbliższą, myślę, godzinę. I tak musimy coś zjeść, więc szukamy, będziemy szukali jakiegoś klimatyzowanego, klimatyzowanej knajpy, żeby chwilę odpocząć, zjeść i wtedy Wam opowiem o tym właśnie teatrze.
Grzesiowi udało się wejść do meczetu. Tu jego buty. A ja niestety czekam, bo obowiązują stroje wymagające zakrycia ciała, a ja na sportowo, turystycznie, krótkie spodenki, koszulka z krótkim rękawkiem. No więc czekam.
No i zaraz Wam pokażę stadion z drugiego wieku naszej ery w Płowdiwie, a w zasadzie to, co z niego zostało. A w zasadzie nie, jeszcze nie tyle, co z niego zostało, tylko to, co pozostało odkryte, ponieważ zaraz ten stadion, ta przebitka, którą Wam pokażę, to, co pozostało, w całości miał ponad dwieście pięćdziesiąt metrów długości i większość z tego stadionu jest zachowana w dalszym ciągu, tyle że znajduje się pod ulicami miasta, pod budynkami w tym momencie. Natomiast to, co Wam chcę za chwileczkę pokazać, to pokażę Wam na makiecie, jak mały wycinek tego stadionu zobaczyć można w tym mieście. Kochani, to, co Wam za chwileczkę pokażę, to jest ten łuczek. To jest tylko ten łuczek, który tutaj widzicie, z tą bramą wyjazdową. Natomiast cały stadion na tej makiecie, który znajduje się, jak widzicie, o tam, to jest ponad dwieście pięćdziesiąt metrów, oczywiście nie makiety, tylko tego stadionu, znajduje się pod tamtą ulicą. Ten stadion, moi drodzy, mógł pomieścić trzydzieści tysięcy widzów. Nie jeden stadion piłkarski w tym momencie nie może się pochwalić taką e, liczebnością. Kochani, wyglądam jakoś? Mam nadzieję, że wyglądam. Zielony na zielonym tle. Spoko. Słuchajcie, obeszliśmy całe miasto, jest godzina osiemnasta trzydzieści, osiemnasta czterdzieści. Zaraz już słoneczko powoli zachodzi, dzień się chyli ku końcowi. Obeszliśmy chyba wszystko, co mieliśmy obejść. Zobaczyliśmy wszystko, co chcieliśmy zobaczyć, ale nie wszystko było otwarte, więc no trochę za-, z jednej strony trochę zaoszczędziliśmy czasu, trochę szkoda, bo tych zabytków było też fajnych dużo, których nie udało się zobaczyć. Ale do czego zmierzam? E, jesteśmy w parku, nie wiem jakim, jak będzie nazwa gdzieś, to wam napiszę nazwę, jak znajdę nazwę, to napiszę gdzieś. Dlatego, że tutaj jest, są tak zwane śpiewające fontanny. E, Justynka poszła zająć <laughs> miejsce na ławce bliżej, bliżej wody. Ja siedzę troszeczkę dalej, żeby mi nie szumiało, żebyście nie słyszeli szumu tej wody. Potem się tam przeniosę. Tutaj będziemy kończyć nasz dzień. Zobaczymy, co zrobimy dalej. Czy bierzemy jakąś taksówkę, wracamy, czy będziemy jednak drałowali do domu na butach. A mówię to dlatego, że zostajemy tutaj jeszcze przynajmniej z godzinkę, aż się zrobi troszkę ciemniej, ponieważ Te śpiewające fontanny mają właśnie swoją nazwę, zawdzięczają temu, że podobno jakieś są pokazy świetlno-muzyczne, czyli to, co było w Bukareszcie i to, co mamy w Hucie nad Zalewem i to, co mamy we Wrocławiu. No ale jak jesteśmy, to warto sobie zobaczyć. Kochani, jeżeli chodzi jeszcze o tą gotówkę, jeżeli wybieracie się do Bułgarii, to jeszcze raz Wam powiem, zabierzcie ze sobą gotówkę. Eee, kartą da się płacić w większości miejsc, ale może się zdarzyć, że jednak gotówkę będziecie potrzebowali, więc w zależności od tego, na jak długi czas tutaj przyjeżdżacie, to mniej więcej od stu do dwustu lewa potrzebujecie ze sobą mieć gotówki, żebyście nie zostali z palcem w nocniku, z ręką w nocniku, kiedy na przykład tak jak nam ostatnio nie udało się zatankować płacąc gotów-, yy, kartą, tylko gotówką. I skoro już jesteśmy przy yy, płaceniu gotówką, to płynnie przejdę do tego, co wam obiecałem, że wam opowiem wcześniej, czyli do słynnego rzymskiego teatru w Płowdiwie. A płynnie przechodzę właśnie dlatego, że pomimo tak ogromnej atrakcji turystycznej, jaką jest ten teatr i pomimo tej infrastruktury, która tam jest przygotowana, to płacenie odbywa się właśnie tylko gotówką. Chyba dziesięć lewa płaciliśmy od osoby za wejście na teren tego teatru. Jeżeli chodzi o ten teatr, moi drodzy, pan się niestety nie zgodził, żebym nagrywał GoPro, w związku z czym, ale zgodził się, żebym nagrywał Soniakiem. Więc z góry przepraszam za słabą jakość klipów z tego, z tego teatru. Jeżeli chodzi o teatr, moi drodzy, to jest to teatr wybudowany w pierwszym wieku naszej ery. Jest to obiekt, który jest uznawany za jeden z najlepiej, e, za jeden z największych i najlepiej zachowanych obiektów tego typu na świecie. Mógł pomieścić od pięciu do nawet siedmiu tysięcy widzów. Co ciekawe, miejsca były podpisane i oczywiście V I P-owie mieli swoje miejsca personalnie podpisywane, natomiast były też całe sektory podpisywane nazwami miast, czyli ludzie przyjeżdżający z innego miasta na wydarzenie siadali po prostu w sektorach przeznaczonych właśnie dla widzów z tego miasta. I weź to teraz zrób w sandałach i todze. W czwartym wieku naszej ery teatr został zburzony przez człowieka, którego nazwisko na pewno kojarzycie, czyli przez Attylę Huna. Teatr został zburzony.
W jakimś tam stopniu. Natomiast po jakimś czasie tutaj w Bułgarii nadeszło potężne trzęsienie ziemi. Dawno, dawno temu. Muszę to znaleźć, wam napiszę, kiedy mniej więcej to mogło być. I przez wiele setek lat ten teatr się znajdował pod ziemią. Na powierzchni teatru, ten teatr był schowany pod cztery i pół metra ziemi tak naprawdę. I dopiero w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku natrafiono na jego szczątki podczas wykopalisk archeologicznych, czyli nie tak dawno temu tak naprawdę. Został on w całości odkopany, został on zrekonstruowany i przystosowany do zwiedzania. Uznaje się, że odrestaurowanie tego teatru rzymskiego jest najlepszym przykładem, najlepszą pracą archeologiczno-rekonstrukcyjną, jeżeli chodzi o bułgarską szkołę archeologiczną. I kochani, ostatnia ciekawostka, bo nie będę wam mówił wszystkiego, całej historii, bo to wszystko jest dostępne w internecie, podlinkuję wam oczywiście, ale <laughs> ostatnia ciekawostka jest taka, że w tym teatrze odbywały się również walki gladiatorów i walki ludzi ze zwierzętami. Nie było tutaj cyrku takiego klasycznego, jak jest w Rzymie czy w innych miejscowościach, więc te rozrywki odbywały się właśnie w teatrze. Jednak któryś z cesarzy po jakimś czasie e, zabronił organizowania tego typu wydarzeń właśnie w tym teatrze, co ciekawe, ze względów bezpieczeństwa. A dlaczego ze względów bezpieczeństwa? Ponieważ pierwsze rzędy nie były w żaden sposób odsłonięte od sceny, w związku z czym dzikie zwierzęta atakowały widzów. W związku z czym właśnie cesarz zabronił organizowania ze względów bezpieczeństwa takich wydarzeń. Eee, chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć, moi drodzy. Idę sobie teraz nad wodę, żeby się troszeczkę schłodzić tą bryzą, odpocząć eee, i jeżeli się odbędzie pokaz, to nagram jakiś pokaz, jeżeli nie, to widzimy się w mieszkaniu, gdzie będzie szybkie podsumowanie dzisiejszego dnia. Kochani, odpuszczamy fontannę. Stwierdziliśmy, że zresztą doczytaliśmy w zasadzie, że dzisiaj tylko pokaz świateł. Widowisko jakieś e, muzyczno-dźwiękowe, może, może dźwiękowo-świetlne, sorry, ale naprawdę jesteśmy wyrypani. E, świetlno-dźwiękowe odbywają się tylko w weekendy. Dzisiaj jest poniedziałek, więc będą tylko światełka. Więc doszliśmy do wniosku, że światełka we wodzie to my i widzieliśmy i w Bukareszcie, i we Wrocławiu, i w Nowej Hucie w Krakowie, więc po raz kolejny nie musimy. Te fontanny też nie wyglądały na jakieś, uwaga drzewo, też nie wyglądały na jakieś super wielkie. No może jakby się rozruszało pokaz, to pewnie by było, ale doszliśmy do wniosku, że Jutro czeka nas kolejny dzień ciężkiej jazdy, około czterystu kilometrów, więc wolimy teraz już wrócić do, do pokoju, do klimy, ochłodzić się, odpocząć, nabrać energii przed jutrzejszym dniem. Zwłaszcza że em, no, będzie mało odcinków takich autostradowych, raczej będą cały czas jakieś tam, może nie wymagające, ale kręte drogi jakimiś wąwozami, więc tempo będzie raczej niewielkie. Więc żeby nie przejechać znowu późno do hotelu, czy tam do hostelu, wyjeżdżamy troszeczkę wcześniej, więc idziemy dzisiaj sobie dzisiaj odpocząć. Eee, I jeszcze jedną rzecz chciałem tylko powiedzieć, że hen hen z tyłu za nami jest wzgórze. Na tym wzgórzu jest kołek. Znaczy, haha. Na tym wzgórzu jest, jak mówię, Alosza, Aliosza. Aliosza, czyli dar bratniego narodu radzieckiego. Wielki, ogromny żołnierz górujący nad Płowdiwem jako symbol poległych żołnierzy radzieckich w czasie walki z okupantem, czyli nazistami. Eee, w pierwszej kolejności myślałem, żeby tam iść, eee, ale stwierdziłem, że... Znaczy stwierdziliśmy, podjęliśmy wspólną decyzję, że jest w cholerę daleko i pod górę. I już nam się nie chce. Więc robię wam przebitki, ukradnę z YouTube'a albo z Google'a gdzieś tam zdjęcia tego i a, a, a Aloszy i wam skleję.
Aloszy.
A mówię o nim tylko i wyłącznie dlatego, że wspominał nam o nim Iwan, ten z dwóch odcinków wcześniej, z którym prowadziliśmy wywiad, bo z nim rozmawialiśmy też a propos właśnie pomników i symboli radzieckich. A w międzyczasie jeszcze poszukałem sobie informacji, że Alosza przez długi czas stał e, z powiewającą czerwoną peleryną i z czarną taśmą na ustach, e, co symbolizowało pewną rzecz, ale o tym wam opowiem w Sofii, bo to będzie nawiązywało do pewnego pomnika również daru przyjaciół ze wschodu, z Moskwy, e, i tam też ma to związek, dlatego o tym dokładnie opowiem wam za dwa dni. Za dwa dni? Za dwa dni. E, więc tyle. A teraz jeszcze zatrzymaliśmy na chwilę, bo są fontanny i są światełka, więc nagram na chwilę tylko, żeby było, że, że byliśmy na fontannach ze światełkami.
Krzysiu zaśpiewa do tego i będzie pokaz dźwiękowo świetny.
I Justynka będzie tańczyć.
<laughs> Nie.
Eee, idziemy do domu, bo przygrzało nam już, po prostu brydzimy. Do zobaczenia za godzinę w domu.
Będziemy brodzić zaraz, nie bredzić.
Do mieszkania jeszcze jedna rzecz nam się przypomniała. Słuchajcie, w Bułgarii, nie wiedzieć czemu, w totalnie losowych miejscach stoją maszyny vendingowe, tak? Czyli automaty po prostu. Praktycznie ze wszystkim. Tutaj mamy na przykład piwo. Jak ktoś bardzo kogoś yy, mocno przyciśnie, to może sobie kupić produkt pierwszej potrzeby.
Produkt pierwszej potrzeby.
To może sobie kupić piwo z automatu, ale dużo częściej się spotykamy z automatami do kawy.
I to naprawdę w dziwnych miejscach. Szliśmy w Wielkim Tyrnowie taką uliczką. Kompletnie bez sensu uliczka, która się była, nigdzie nie prowadziła, yy, z dala od atrakcji turystycznych. Myśmy tam zabłądzili i na środku tej uliczki stoi automat działający. A tuż obok naszego hostelu był kościół, cerkiew. I z tyłu tej cerkwi, normalnie przy murze cerkwi, na takim placyku automat z kawą. Dziwne.
Chusteczki antybakteryjne.
Chusteczki, patrzcie, co my tu mamy? Bake rollsy, jakieś batoniki, jakieś batoniki, o, z cytryną, może być dobre. Chusteczki antybakteryjne, snickersy, woda, soki, piwo. Kranik, kończymy na dzisiaj. Jestem spalony? Chyba jestem. Eee, moi drodzy, zegarek pokazuje mi dzisiaj, że pokonaliśmy szesnaście tysięcy sześćset kroków i to daje nam e, odległość około sześciu kilometrów osiemset metrów. No wiem, no tam dziwnie pokazują, ale tyle więcej przeszliśmy. Czuję to w nogach. Mniej niż poprzednio, niż w Wielkim Tyrnowie, ale jednak to czuję w nogach. Zwłaszcza, że dalej mam te zakwasy. Eee, moi drodzy, jeżeli chodzi o pytanie, które zadałem na początku dzisiejszego filmu, czy Płowdiw jest najładniejszym bułgarskim miastem? Myślę, że na to pytanie odpowiemy w ostatnim odcinku tej serii, czyli w odcinku podsumowującym ten wyjazd, tak jak to robiliśmy w zeszłym roku, jeżeli chodziło o wyjazd do Rumunii, tak samo w tym roku zrobimy ostatni podsumowujący film, odpowiemy na wszystkie, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania mm, dotyczące tego wyjazdu, który, których z konkretnych miejsc, miast i tak dalej, tras, zadawajcie w komentarzach. Na pewno na te pytania odpowiemy w tym filmie podsumowującym lub w live'ie, który też jest planowany znowu, tak jak w zeszłym roku, na koniec tej wyprawy. I w tym roku ten live na pewno wyjdzie. Już wiem, co zrobiłem w zeszłym roku źle, także przepraszam wszystkich. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj kończymy, bo no, tak powtórzę to po raz kolejny, dogrzało nam niemiłosiernie. Słuchajcie, Płowdiw jest takim miastem, że e, no, zwłaszcza to centrum, stare centrum jest e, całe z kamienia. Od czasu do czasu są parki, fakt, ładne, e, i wtedy się pojawia trochę cienia, trochę, cie, trochę cienia. E, natomiast e, no, są długie odcinki, gdzie się jedzie po prostu w pełnym słońcu, a dodatkowo wam grzeje jeszcze od dołu, od kamiennej drogi i od budynków dookoła, więc jeżeli się tutaj wybierzecie, będziecie wybierać, to pamiętajcie o tym, żeby zabrać naprawdę dużą ilość wody ze sobą, ale co ciekawe, i to mi się bardzo podobało w tym mieście, co jakiś czas można znaleźć wodopoje. Są takie źródełka, takie dosyć higieniczne, bo bezdotykowe, praktycznie pijecie w ogóle nie dotykając kranu i ta woda jest naprawdę smaczna, bo próbowaliśmy, ta woda jest naprawdę smaczna, także tutaj duży plus dla Bułgarów, że pomyśleli o takim prostym rozwiązaniu. Dobrze, kochani, na dzisiaj kończę. Jutro mamy do pokonania chyba trzysta osiemdziesiąt kilometrów, jeżeli dobrze pamiętam. Jedziemy w góry, jedziemy dalej na południe Bułgarii, prawie pod samą granicę grecką. Tam będziemy chyba pięć kilometrów od granicy greckiej. Pojedziemy sobie w góry, pojedziemy sobie troszeczkę po wąwozach. Jeżeli nam starczy, wystarczy czasu i sił, to być może odwiedzimy kilka fajnych miejsc, ale to się okaże jutro. A główny cel jutrzejszego dnia to dotarcie do stolicy Bułgarii, czyli do Sofii. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Cześć.
Dobra, teraz ty śpiewasz. Teraz ty śpiewasz.
Ja pierdolę, jak się ze mnie leje. Kurwa, kapie ze mnie po prostu.
W sumie też to
On the road with a motorbike, hanging around between the mountains, coast to coast, you know how to drive. Dragonflies around the sunset, can you believe we're together? We're celebrating September. What do you mean it's forever? Forever is a time to be with you.